Szanowni Państwo, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej, która dzisiaj wyjątkowo połączona jest z wydarzeniem, jakim jest otwarcie punktu terenowego paszportowego w Sanoku. Mam przyjemność powitać na dzisiejszym wydarzeniu członka Rady Ministrów, szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, pana ministra Marka Kuchcińskiego. Witam wojewodę podkarpackiego, panią Ewę Leniart. Witam sekretarz stanu w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej, panią Małgorzatę Jarosińską-Jedynak. Jest z nami burmistrz miasta Sanoka, współgospodarz dzisiejszego wydarzenia, pan Tomasz Matuszewski. Witam serdecznie, witam starostę sanockiego, pana Stanisława Chęcia, witam lokalnych samorządowców, przedstawicieli Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego na czele z dyrektorem generalnym urzędu, panem Marcinem Zaborniakiem. Witam także panią dyrektor Wydziału Spraw Obywatelskich i Cudzoziemców, panią Irenę Kozimale. Witam panią wiceburmistrz, witam wszystkich państwa i zaczynając na sam początek poproszę pana marszałka Marka Kuchcińskiego o otwarcie wydarzenia.
Szanowni Państwo, no to jest jedno chyba z ważniejszych wydarzeń, jak chodzi o funkcjonowanie administracji publicznej w naszym terenie. Mówimy o Bieszczadach, ale w gruncie rzeczy mówimy o całych Karpatach Wschodnich, żeby geograficznie tak powiedzieć. Ja chciałbym podkreślić, że zasada, żeby urzędy publiczne były jak najbliżej ludzi, jest tutaj na tym przykładzie bardzo dobrze praktykowana, a więc z powiatów bieszczadzkich nie tylko trzeba będzie jechać do Przemyśla, czy Krosna, czy Rzeszowa, żeby wyrobić sobie paszport, ale i tutaj. I myślę, że również nie trzeba będzie tak długo czekać jak dawniej, miesiącami, prawda? Dzisiaj to jest kilka dni. Gratuluję i proszę Państwa, chciałem podkreślić tę kwestię, która jest tutaj chyba objawia się najlepiej. Bardzo dobra współpraca pomiędzy rządem, przedstawicielem rządu Rzeczypospolitej Wojewódzkiej, czyli panią wojewodą, ministerstwami, samorządem, zarówno prezydentem, burmistrzem Sanoka, jak i władzami powiatowymi. Także to jest dobry przykład współpracy i gratuluję jeszcze raz.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, a teraz, szanowni państwo, o głos poproszę panią wojewodę, panią Ewę Leniart.
Szanowny Panie Marszałku, Pani Minister, Panie Starosto, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, bardzo dobra współpraca z samorządem lokalnym zaowocowała spełnieniem postulatów mieszkańców w postaci uruchomienia terenowego biura paszportowego w Sanoku na dworcu przy ulicy Lipińskiego 11. Ten punkt paszportowy będzie obejmował dwa stanowiska celem sprawnej obsługi petentów. Będzie on czynny codziennie, w dni robocze.
Od godziny 8 do 15:15, natomiast we wtorki od godziny 11 do 17:45. W terenowym punkcie paszportowym będzie można oczywiście złożyć wniosek paszportowy, odebrać paszport, będzie można wyrazić zgodę na wydanie dla osoby małoletniej paszportu, nie tylko tutaj, ale dla paszportów wydawanych w innych województwach oraz w konsulatach będzie można powziąć informacje o stopniu realizacji wniosków paszportowych złożonych w innych punktach. Przewidujemy, że w naszym województwie około 100 tysięcy wniosków paszportowych jest składanych rocznie. W sąsiednim Krośnie, które dotychczas obsługiwało petentów z terenu powiatu sanockiego, było to 16 tysięcy wniosków. Myślimy, że połowa z nich, czyli 8 tysięcy wniosków rocznie, będzie obsługiwana w tej chwili przez terenowe punkty paszportowe, terenowy punkt paszportowy, który dzisiaj uruchamiamy. On jest skierowany oczywiście przede wszystkim dla mieszkańców miasta Sanoka, powiatu sanockiego, ale tak jak powiedział pan marszałek, także dla mieszkańców powiatów leskiego oraz bieszczadzkiego. Bardzo serdecznie dziękuję za tę dobrą współpracę i cieszę się bardzo, że możemy spełnić postulaty mieszkańców tej części naszego województwa i realizować obsługę petentów paszportowych także tutaj w Sanoku. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję Panie Wojewodo, a teraz serdecznie proszę o zabranie głosu Panią Minister Małgorzatę Jarosińską-Jedynak.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, panie wojewodo, panie starosto, panie burmistrzu, szanowni państwo. Przede wszystkim bardzo dziękuję za to wydarzenie, które ma miejsce tutaj dzisiaj w Sanoku. To jeden z elementów strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju pana premiera Mateusza Morawieckiego, w którym podkreślamy zrównoważony rozwój. A ten zrównoważony rozwój to rozwój najmniejszych miejscowości. I nie mówimy tylko i wyłącznie o kwestiach związanych z infrastrukturą drogową, kolejową, mostową, ale mówimy również o podnoszeniu jakości życia mieszkańców. I ten punkt paszportowy tutaj dzisiaj w Sanoku to właśnie poprawa jakości życia mieszkańców, którzy dzisiaj nie muszą wyjeżdżać zbyt daleko do Krosna, Przemyśla, Rzeszowa, tylko tutaj w Sanoku będą mogli załatwić swoje sprawy paszportowe. I nie tylko po ten paszport, który będzie pozwalał opuszczać granice naszego kraju, ale ten paszport, który będzie dawał możliwości do tego, żeby zwiedzać, podróżować, żeby oglądać świat. I o to nam właśnie chodzi, aby mieszkańcy naszego regionu, mieszkańcy Podkarpacia mieli takie możliwości, żeby świat stał przed nimi otworem. I za to chciałam serdecznie podziękować tutaj pani wojewodzie, panu burmistrzowi, panu staroście, którzy podjęli taką decyzję, podjęli się otwarcia punktu właśnie tutaj w Sanoku, bo to pokazuje tą bardzo dobrą współpracę i to, że administracja publiczna jest blisko ludzi, bo o to nam właśnie chodzi. Dziękuję bardzo.
Dokładnie tak, dziękuję bardzo Pani Minister, a teraz serdecznie proszę Pana Starostę Stanisława Chęcia o zabranie głosu.
Panie Ministrze, Panie Wojewodo, Pani Minister, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Ja chcę również podziękować za ten punkt, za ten pomysł w ogóle na ten punkt, żeby tutaj był dokładnie w tym miejscu, bo to jest chyba najlepsze miejsce w Sanoku, gdzie taki punkt na pewno się sprawdzi. I przede wszystkim chcę podziękować w imieniu też starostów Leskiego i starosty Bieszczadzkiego, bo w tym momencie ta droga po paszport skróci się przynajmniej o połowę dla mieszkańców tych powiatów. A powiat sanocki również, tak tutaj pani minister wskazała, tych miejsc i pani wojewoda, tych miejsc jest bardzo, to miejsce jest bardzo dobre też dla wszystkich tych, którzy tutaj będą mogli skorzystać z tego punktu, jeśli chodzi o mieszkańców powiatu sanockiego. Także cieszę się bardzo i dziękuję za pomysł i tą możliwość, która od dzisiaj tutaj jest do dyspozycji naszych mieszkańców trzech powiatów, bo myślę, że mieszkańcy trzech powiatów, sanockiego, leskiego i bieszczadzkiego, będą z tego punktu korzystać. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie starosto. Szanowni Państwo, przyszedł czas na gospodarza. Bardzo zapraszam, panie burmistrzu, teraz do zabrania głosu.
Panie Marszałku, Pani Minister, Pani Wojewodo, Panie Starosto, Szanowni Państwo. Po 14 latach powracamy do Sanoka z biurem paszportowym. Bardzo się cieszę, że dzisiaj właśnie tutaj na dworcu multimedialnym mamy możliwość otwarcia tego biura. Dzisiaj już wiem, że dwóch pierwszych klientów dotarło do naszego biura, mieszkańców Sanoka, którzy będą właśnie, można powiedzieć, tworzyć nowe paszporty i to cieszy. To cieszy, ponieważ o ten punkt walczyli nie tylko mieszkańcy, zgłaszając tę petycję do mnie, do burmistrza, ale również do województwa, do pani wojewody. Bardzo dziękuję pani wojewodo, że udało się ten cel osiągnąć, ponieważ ten punkt, tak jak już Państwo wspomnieli, jest punktem docelowym dla przede wszystkim mieszkańców trzech powiatów: sanockiego, leskiego i bieszczadzkiego. Ale też jest miejscem centralnym w mieście, które jest przygotowane do tego, abyśmy przyjmowali petentów z większego obszaru. Mamy miejsca parkingowe, budynek jest przygotowany do przyjęcia osób niepełnosprawnych. Myślę, że spełniamy standardy XXI, można powiedzieć nawet wieku, ze względu na infrastrukturę, którą posiadamy, oddaną również z projektów MOF-owskich, czyli Miejskiego Obszaru Funkcjonalności, który był tutaj brany pod uwagę z władzami wojewódzkimi, z dofinansowaniem bardzo dużym. Obiekty przygotowane, także biuro również. Liczę na to, że już od dzisiaj mieszkańcy będą gościć w naszym punkcie terenowym biura paszportowego. Dziękuję jeszcze raz władzom Wojewódzkim, władzom rządowym, wszystkim osobom, które wspierały otwarcie tego biura. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu. Szanowni Państwo, informacja prasowa dla Państwa przygotowana jest na stronie Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego w zakładce dla mediów, więc zachęcam do tego, aby do niej sięgnąć. Tymczasem, czy mają Państwo pytania do naszych gości? Jeśli nie ma, bardzo Państwu dziękuję. A, pan redaktor Jarosz.
Ile osób tutaj będzie pracować i czy to oznacza ograniczenie pracy biura?
Pracują dwie osoby, tak aby w przypadku, gdy jedna z osób będzie chciała skorzystać z urlopu lub nie daj Boże zachoruje, była zamienność, ale normalnie są czynne dwa stanowiska i nie oznacza to pomniejszenia składu personalnego w KRUS-ie.
Szanowni Państwo, bardzo w takim układzie dziękujemy. Zapraszam Państwa do zobaczenia, do zwiedzenia tego biura, a Państwu bardzo dziękuję za udział w tej konferencji tak wcześnie rano w poniedziałek. Dziękuję bardzo.